To jadł mój dziad, a tego nie jadł mój dziad, bo to jad. Tojad wschodniokarpacki, roślina śmiertelnie trująca. Pokażmy bliżej jej cechy charakterystyczne. A skąd wiem, że jest to tojad wschodniokarpacki? Ponieważ aktualnie znajdujemy się w Bieszczadach i roślina ta bardzo często w tym regionie występuje. A tam gdzieś w oddali połoniny. Kwiaty są piękne, fioletowe, sporych rozmiarów. Zobaczcie, jak wielkie. Tutaj sobie wylatują pszczółki i zbierają nektar. Powiem Wam, że pszczoły latają po wszystkich kwiatach, zarówno jadalnych, jak i trujących. Także jeżeli spożywacie miód, to spożywacie miód z różnych kwiatów, również kwiatów trujących. Ale jakoś to się tak dzieje, że miód z tych pszczół w efekcie nie jest trujący. Choć istnieje niewielkie ryzyko, że zbierałyby miód tylko i wyłącznie z tego tojadu. Wtedy pewnie ten miód byłby trujący. Jeżeli powąchacie ten kwiat, to jest praktycznie bezwonny. A tak wyglądają nieco młodsze kwiaty tutaj. Liście górą łodygi ma drobne, ale w spodniej części troszeczkę większe. O te liście tutaj całkiem sporych rozmiarów. Już mała część tej rośliny potrafi zabić, więc absolutnie nie eksperymentujcie z jej spożywaniem, chociaż niektóre tojady są roślinami jadalnymi, aczkolwiek po specjalnym przetworzeniu. Jeżeli widzicie tojad, to zostawcie go w spokoju, bo są to rośliny rzadkie, dodatkowo wiele z nich jest objętych ochroną. Jak jednak definiuję to, że roślina jest śmiertelnie trująca? Po prostu oznacza to, że już niewielka część danej rośliny, nawet 2-3 gramy, może nam poważnie zaszkodzić. Oczywiście stężenie substancji trujących w poszczególnych częściach danej rośliny może być różne. Czasami największe stężenie trucizny może przypadać na korzeń, czasami na łodygę, czasami na liście, czasami na kwiaty. To po prostu zależy od konkretnej rośliny. A jeżeli chcecie poznać więcej trujących roślin i pułapek dla zielarzy, to zachęcam do nabycia mojego Atlasu Dzikich Roślin Polski na stronie atlasroslin.com.